Jak rozpoznać osobowość każdego człowieka? Witajcie serdecznie, Type Hype. Dziś niestety bez Sofii. Musicie jeszcze troszeczkę wytrzymać. Będzie parę materiałów jeszcze bez niej, ale już niedługo wraca. Także wesprzyjcie ją w komentarzach, tak żeby mogła powrócić jak najszybciej. Natomiast w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie krótko na temat, jakie są podstawy typowania, zasady typowania, czyli o czym należy pamiętać, aby dobrze móc wytypować każdą osobę. Przede wszystkim po co to robić? Powiem tylko krótko. Typowanie ludzi ma wielce praktyczny sens w naszym życiu, bo nie wszystkich ludzi, nie każdą osobę jesteśmy w stanie wytypować przez test, bo nie podejdziemy do osoby, która jest w sklepie i powiemy: przepraszam panią, czy ma pani chwilkę? Potrzebuję, żeby wykonała pani taki test, nie zajmie długo. No, pani w Biedronce czy w Żabce bardzo by się zdziwiła. Co więcej, testy mają skuteczność na poziomie 60-80% według różnych badań, sprawdzeń i statystyk. Więc żeby dobrze wytypować daną osobę, musimy bardzo dobrze rozumieć typy osobowości, rozumieć każdy z nich, ale są pewne zasady, pewne skróty, o których Wam powiem. Jaki ma to praktyczny wymiar? Można dzięki temu po prostu lepiej się dogadywać z ludźmi w różnych miejscach. W danym momencie, w danej sytuacji dana osoba, jeżeli zrozumiemy, jakim jest typem osobowości, będziemy wiedzieć, na co uważać. O tym mówią odcinki i będą mówić odcinki tak zwanym funkcji rozwój, na które zapraszamy. Niedługo będzie cała seria tych odcinków. Dzięki temu na przykład możemy unikać takich właśnie funkcji albo rozmawiać z osobą w temacie, czy jakby w obrębie kwestii, które są dla niej, w których ona jest mocna, które są dla niej silne, których będziemy wiedzieć, że prawdopodobnie te rzeczy będą dla danej osoby wartościowe. Więc to jest parę powodów. Tak naprawdę tych powodów jest mnóstwo. Jest ich bardzo dużo. Możecie pisać też w komentarzach, jakie jeszcze powody mogą okazać się bardziej praktyczne, potrzebne i pomocne w takich sytuacjach. Na pewno też, jeżeli ktoś jest handlowcem, może po prostu łatwiej sprzedać, łatwiej przekonać kogoś do pewnych rzeczy. Nawet osoby z rodziny chcemy czasem przekonać, że pójdźmy w to miejsce albo w tamto. I zależnie od danego typu osobowości możemy dostroić i dostosować komunikację Tak, by podkreślić te rzeczy, które są ważne dla danej osoby. Czyli jeżeli wiemy, że dla danej osoby jest ważne bezpieczeństwo, sfera taka związana z tym, żeby wszystko było stabilne i stateczne, to wiemy, że reklamując powiedzmy pójście w dane miejsce, daną na przykład do kawiarni, powiemy, że tam jest bezpiecznie i podamy powody, argumenty i niekoniecznie to będą te argumenty, dla których my chcemy iść, ale dostosowujemy i dostrajamy komunikat do drugiej osoby. Czyli tak, już wiemy, że osobowość drugiej strony warto znać, warto poznać. I teraz pozostaje pytanie, w jaki sposób to zrobić? W jaki sposób to zrobić? Jest bardzo dużo narzędzi, sposobów, metod i technik, które są prezentowane na YouTubach, ogólnie w internecie, głównie angielskim. Jest bardzo, bardzo, bardzo duży chaos w tym zakresie. Metody ze sobą nawzajem konkurują, każdy ma troszeczkę inne podejście, troszeczkę inną filozofię z tym związaną. Natomiast zanim przejdę do kwestii narzędzi, chciałem troszeczkę powiedzieć na temat samych zasad, takich podstaw typowania, które są niezależne od narzędzia, którego będziecie korzystać. Bo możecie korzystać naprawdę z przeróżnych narzędzi, ale jeżeli nie będziecie się trzymać tych zasad, to prawdopodobnie polegniecie. Gdzieś tam po drodze się wysypiecie, bo nie ma idealnych, prostych metod. Są pewne zachowania i zasady, których warto się trzymać, żeby po prostu to typowanie było skuteczne. Jakie są to zasady? Jakie są to podstawy? Po pierwsze, chcę wszystkim powiedzieć jasno i przejrzyście, zanim ktoś zniechęci się do typowania, bo pomyśli, że to takie trudne, albo że nie, no to jak trzeba jakichś zasad przestrzegać wielu, że jakichś narzędzi używać, to ja nie chcę. Powiem tak, samo zrozumienie tego, że są pewne typy osobowości, samo zrozumienie pewnych zasad i technik już powoduje, że jesteśmy do przodu w stosunku do tych, którzy nawet nie zaczęli tej przygody. Dlaczego? Chodzi o to, że zaczynamy mieć świadomość pewnych wymiarów czy sposobów komunikacji, które wcześniej były jak ślepa plamka, nie istniały dla nas. Szczególnie, że każdy z typów osobowości ma taką ślepą plamkę, czyli rzeczy, które są dla niego nieświadome. Nie jest w stanie ich dostrzec w naturalny sposób. Przykład. Weźmy sobie powiedzmy typ osobowości ISFJ i teraz typ ISFJ może lepiej zrozumieć, załóżmy typ ENTJ, jeżeli zrozumie, że celem tego typu osobowości jest efektywność w działaniu, żeby przejść najprostszą drogą, najkrótszym sposobem do efektu w danej sytuacji. I dzięki temu Pewne rzeczy, które na gruncie na przykład zasad, wartości mogłyby być niezrozumiałe, mogą pomóc temu typowi ISFJ w zrozumieniu tego NTJ. Co więcej, jak ten ISFJ będzie proponować pewne jakby na przykład rzeczy w firmie, że co można było zrobić, jak można było zmienić, to będzie mógł dostosować język właśnie do języka NTJ, czyli takiego pragmatycznego, racjonalnego języka, który jest skupiony i skoncentrowany na efektywności, na tym, żeby pewne rzeczy zrobić optymalnie, w najlepszy, najszybszy, najprostszy sposób. No i właśnie o to chodzi, że jeżeli będziemy rozumieć, o co chodzi poszczególnym typom osobowości, że są te pewne wymiary, że my się różnimy, że są ci intuicyjni, są ci sensoryczni i że każdy z nich patrzy troszeczkę inaczej na rzeczywistość. Ci może troszeczkę bardziej przyziemnie, praktycznie, czy ci może troszeczkę bardziej abstrakcyjnie, ale tak całościowo, schematycznie. To wtedy będziemy też lepiej rozumieć ludzi i rzeczywistość. I też czasem jest taka sytuacja, czasem jest takie odczucie, że są pewne konflikty i dwie strony do końca nie wiedzą, o co chodzi. I właśnie zrozumienie tych zasad, zrozumienie, jak ludzie funkcjonują, spowoduje już, że będziemy do przodu i będziemy mieć więcej. A koniec już na temat świadomości. Wiemy, że buduje tolerancję, zaufanie, zrozumienie. To jest pierwszy krok. Przejdźmy dalej. Przede wszystkim typowanie i podstawy typowania, rozpoznanie osobowości jest oparte na długoterminowej pracy. I ta praca bywa trudna, mozolna i musimy w tej pracy cały czas weryfikować stereotypy, w obrębie których funkcjonujemy. To znaczy, możemy, żeby lepiej zrozumieć typ osobowości, na przykład ten wspomniany wcześniej ISFJ, postrzegać go w kategoriach właśnie takiej pielęgniarki, bo to jest taki dosyć, no jest to stereotyp, natomiast nawet czytam na przykład księgowej i widzimy na przykład pielęgniarkę i księgową i to w prosty, krótki, szybki sposób, nawet jak widząc powiedzmy project managera ISFJ, daje nam pewien schemat, archetyp zachowania tej osoby i czemu, z czego wynikają te osoby. Natomiast to nie oznacza, że każda pielęgniarka będzie typem ISFJ. Być może dużo. Być może dużo księgowych będzie ISFJ. Natomiast nie każda. I to jest pewien problem, czy takie niebezpieczeństwo w typowaniu ludzi, że nasz umysł przez to, że kształtuje pewne stereotypy dla zrozumienia pewnych rzeczy i to nie jest nic złego, potem może przez to upraszczać obraz rzeczywistości i powodować, że będziemy patrzeć na tę osobowość ISFJ zawsze, kiedy widzimy pielęgniarkę, że to pielęgniarka na pewno jest ISFJ. A to nieprawda, bo znam między innymi pielęgniarkę INTJ, Pielęgniarki są <laughs> różnego rodzaju osobowości, tak samo księgowe, ale cały czas musimy się kontrolować i uciekać od stereotypów w myśleniu. Niedawno byłem na spotkaniu właśnie Type Hype w Warszawie. Pozdrawiam wszystkich, którzy byli ze mną na tym spotkaniu i rozmawialiśmy o typie INFJ i tam padła taka teza dotycząca tego, że czy INFJ, że ktoś tam nie mógł być INFJ, ponieważ był bardzo dobry w zarządzaniu ludźmi, w delegowaniu i no jak osoba bez tego TM, a z TE nieświadome, to jest taka funkcja, o której będziemy mówić, mogła tak dobra być w biznesie. I jest to znowuż pewien stereotyp oparty o to, że ktoś nie ma danej jakiejś tam funkcji, czy jakiejś powiedzmy zestawu cech, tylko że INFJ ma całą masę fantastycznych cech dotyczących właśnie komunikacji z ludźmi, budowania systemów, które doskonale odnajdują bardzo często właśnie w biznesie, jako bardzo skutecznych i menedżerów, bardzo skutecznych przedsiębiorców. Znam, wiem, widzę to nieraz, także to są znowu takie stereotypy, takie skróty, którymi chcemy w bardzo prosty sposób gdzieś jakąś osobę właśnie w jakieś pudełko złapać, w jakieś pudełku umieścić, ale to nie do końca jest tak. Będzie na ziemi chodził na pewno strażak INFP. Będzie chodził na ziemi dyskutant ESFJ. Nie każdy, kto dyskutuje, jest dyskutantem, jest ENTP. Choć na pewno duża ich ilość, ale to nie jest tak, że zawsze i jeżeli widzimy kogoś, kto świetnie dyskutuje, świetnie debatuje, to nie zawsze musi być chociażby typ ENTP. I cały czas właśnie typowanie to jest uciekanie od stereotypów, które mamy w swojej głowie. Bo są pewne zasady, o nich powiem, pewne narzędzia, ale trzeba cały czas uciekać od takiego patrzenia bardzo prosto. Bo chociażby typy P i J są rozróżniane na podstawie solidności w Wielkiej Piątce, Big Five, to znam osobiście super zorganizowane typy P i to się jak najbardziej zdarza, a szczególnie u celebrytów, czy jakichś osób, może nie celebrytów, co bardziej osób bardzo solidnych, które doszły do bardzo, gdzieś tam bardzo daleko, bardzo wysoko i one jak najbardziej mogą mieć w testach, może im wychodzić J, mogą mieć bardzo wysoką solidność, a to tak naprawdę są P z bardzo, bardzo dobrze wypracowanym takim wypracowanymi narzędziami związanymi z efektywnością, produktywnością.
I możemy znaleźć też geniusza porządku, który będzie typem N. Jak najbardziej znam takie osoby, po prostu które zakleły tą rzeczywistość w ten swój idealny N system i podążają według tych procedur, według tych zasad, które sobie ustaliły i w tym są bardzo skuteczne. I jak najbardziej to nie znaczy, że jeżeli ktoś ma świetnie na przykład wyczyszczone auto, dom albo pościelone łóżko, to musi być powiedzmy typ S, bo to znowu jest pewien stereotyp, który być może częściej jest prawdą, ale nie zawsze, bo jeżeli typujemy, to typujemy już konkretną jednostkę, konkretną osobę, no i ta osoba ma jakiś swój też bagaż doświadczeń, ma jakieś osoby, które poznała w przeszłości, rodzinę i tu też bardzo często to dobrze wiedzieć o takich rzeczach dotyczących danej osoby, jej dzieciństwa, przeszłości, bo jest tam bardzo dużo odpowiedzi na pytanie, czemu ten typ INFP na przykład jest tak bardzo S-owy, tak? Czemu jest tak bardzo w komunikacji przyziemny. A dlaczego? No dlatego, że no nie wiem, że była w rodzinie budowlańców, tak? Może tak być. Może być też tak, że szukamy pewnych analogii, bo ta osoba, no nie wiem, jest fantastycznym mechanikiem i musi być koniecznie ISTP, a niekoniecznie może to być znowu jakiś ENFJ, ale gdzieś tam też te konotacje związane właśnie z tym zawodem pojawiły się w przeszłości. Tak czy siak musimy zwracać uwagę na to, żeby uważać na te stereotypy, szczególnie patrząc na konkretną osobę. Niech tu posłuży za przykład sytuacja, w której pewna osoba na bodajże Quorze, już nie pamiętam dokładnie, jednym z tych takich redditopodobnych serwisów powiedziała, że wszystkie osoby, wszyscy prowadzący w Shark Tank, w takim programie właśnie, gdzie są inwestorzy, biznesmeni, są ISTP. Jest 5 ISTP. Siedzi tam 5 ISTP, każdy z nich jest ISTP. I miała bardzo doskonałe wytłumaczenie. Tłumaczyła na funkcjach, bo tak typowała po funkcjach, tak zwanych kognitywnych, dlaczego każda z tych osób ma tę samą osobowość. No bardzo urzekła mnie ta sytuacja, zastanawiam się, czy to jest troll, czy ktoś tak faktycznie serio opisuje to wszystko. Natomiast tutaj uderzam też w taką rzecz dotyczącą obiektywizmu, dotyczącego swojego typu i samego siebie. Tu też jest bardzo newralgiczna sytuacja, bardzo newralgiczna rzecz, że lubimy patrzeć na innych przez pryzmat samego siebie, przez pryzmat swojego ego I jeżeli widzimy dużo podobieństw, my i ktoś, to możemy chcieć go jakby wciągnąć w swój typ osobowości. Albo zdarza się czasem jeszcze inaczej. Ktoś nie chce widzieć swoich słabości, albo szczególnie drażnią go pewne rzeczy u osoby z tym samym typem osobowości i jakby ta osoba chce się zdystansować od tej osoby, tak? Nikt nie chce mieć typu osobowości Lecha Kaczyńskiego, czy tam może bardziej Jarosława Kaczyńskiego. I tak samo też dużo osób nie chce być w jakiś sposób z pewnymi osobami czy z pewnymi cechami utożsamiana. I to też jest pułapka i to jest znowu takie ciągłe dążenie, taka walka o obiektywizm, o to, żeby być obiektywnym, żeby odseparować się od tego. I co pomaga w tej walce? Co pomaga w walce właśnie z tymi wszystkimi słabościami? Weryfikacja. Jeżeli weryfikujemy swoje zdanie z innymi osobami, które też działają według podobnego systemu, które też typują, też testują inne osoby, możemy wymienić się argumentami i być może pewne argumenty albo na przykład niedociągnięcia z naszej strony mogą być w jakoś jasny sposób pokazane. Nie dostrzegasz tego i tego, albo zwracasz uwagę na tą rzecz. Tutaj bardzo przydatną osobą dla mnie właśnie była Sophy, bo mogliśmy bardzo, bardzo często konfrontować swoje zdanie w kwestii różnych osób. I zdarzyło się i mnie, i Sophy zmienić zdanie na temat danej osoby, danego typu osobowości konkretnej osoby, bo pokazaliśmy sobie argumenty, które przekonały drugą stronę. Nie zawsze od razu, ale gdzieś tam zbierając pewne dane, mogliśmy ostatecznie zmienić zdanie. Także to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest środowisko, które też pozna to narzędzie, poznało, jest w nim biegłe. To też bardzo pomaga, bo można po prostu dyskutować, debatować, można konfrontować swoje zdanie, można zbierać więcej informacji, zbierać dane i na bieżąco weryfikować też pewne stereotypy z innymi osobami. To też jest bardzo pomocne, bardzo fajnie pomaga, dlatego zapraszamy do dzielenia się swoimi wnioskami, typami, propozycjami w komentarzach do konkretnych odcinków, bo dzięki temu stajemy się lepsi. I bardzo fajne są na przykład argumenty, które wymieniają użytkownicy w komentarzach, właśnie chociażby dotyczące osobowości, jak było, jaki typ osobowości ma Sophy. Bardzo ciekawe są te debaty, dyskusje i właśnie one też prowadzą do tego, że ktoś pewne argumenty czy pewne rzeczy zauważy, żeby być bliżej prawdy. I kolejna rzecz to jest praktyka. Praktyka rozumiana w tym sensie, że Oczekujemy, stawiamy hipotezę, że ktoś jest danym typem osobowości. Zachowujemy się w dany sposób, który powinien być efektywną odpowiedzią dla komunikacji z tą osobą. I ta osoba, sprawdzamy, czy zareagowała według tego przepisu, według tego schematu, czy coś się różniło. I teraz po tej weryfikacji, po tym sprawdzeniu, możemy zauważyć, czy może pomyliliśmy się, czy może popełniliśmy błąd. Podam przykład, żeby można było to łatwiej zrozumieć. Przykładowo, jeżeli co do zasady, w dużej większości przypadków, rozmawiając z typem ENTP, mówiąc, nie wiem, poddając pod wątpliwość inteligencję tego typu osobowości, w jakiejś tam dyskusji abstrakcyjnej, raczej nie spotkamy się z reakcją jakąś taką atakującą, newralgiczną. Raczej będzie to reakcja, no nie wiem, można zapytać, a czemu tak uważasz? Może w jakiś zabawny sposób to powie, no, raczej się nie obrazi na śmierć na nas, bo ma, co do zasady, te typy osobowości mają dystans do tego. A jeżeli załóżmy wytypowaliśmy kogoś NTP, zaatakowaliśmy go w ten sposób, widzimy reakcję jakąś taką olbrzymią, emocje bardzo duże, nerwy, stres, no to możemy sądzić na praktycznym przykładzie, że mogliśmy się po prostu pomylić. I taka praktyka, weryfikacja też rzeczywistości, zachowań tej osoby w praktyce może po prostu dać nam do myślenia, że może jest jednak błąd, bo na tym ostatecznie o to chodzi, tak, żebyśmy wdrożyli to MBTI w praktykę, żebyśmy mogli działać, używać go. Więc jeżeli znowu widzimy, że nadepliśmy komuś bardzo mocno na odcisk, a typowaliśmy go w dany sposób, bo to być może po prostu się pomyliliśmy. To jest jeden ze sposobów weryfikacji typu osobowości. Jest on niedostępny w momencie, kiedy chociażby typujecie nas, tak? Jeżeli nie możemy się spotkać, no to to jest też duży problem związany z typowaniem celebrytów czy osób znanych. No, nie możemy zweryfikować tego jeden do jednego. Także no tu musimy uważać. Kolejną rzeczą, która jest bardzo ważna w tym wszystkim, to jest taki wykres Krugera-Dunninga. Pewnie znacie, niektórzy z Was, jak ktoś nie zna, to mówię krótko, o co chodzi. Kompetencje rosnące w czasie wyrażają się też w pewności siebie. I ta pewność siebie wygląda w ten sposób, że w momencie na początku, jak zaczynamy typować, to ta pewność siebie jest bardzo wysoka. Myślimy, że powiedzmy jesteśmy bardzo dobrzy w tym.
Ale z czasem, jak już poddamy to faktycznej weryfikacji nasze umiejętności, okazuje się, że to wcale nie jest takie proste, że pomyliliśmy się wiele razy i okazuje się, że jednak trzeba zweryfikować swoje zdanie. I wtedy rodzi się w tym wszystkim pokora. I ta pokora rodzi się w taką już pewność siebie coraz wyższą. Ten wykres wygląda właśnie mniej więcej tak, że jest duża pewność siebie, potem jest duży spadek, jest duża pokora, no i potem znowu rośnie pewność siebie w momencie, jak już stajemy się coraz lepszymi specjalistami. I nie inaczej jest z typowaniem. Osoby, które zaczynają albo które mają właśnie zbyt dużą pewność siebie, nie miały tego czynnika, momentu takiego właśnie pokory w momencie szkolenia się czy szlifowania swojego typowania innych ludzi, no bardzo często po prostu typują źle, są zbyt pewne siebie, okazuje się, że jednak ich warsztat nie jest tak dobry albo opierają się o złe narzędzia. Pewność siebie właśnie musi poprzedzić pokora i tak jest, to dotyczy absolutnie każdej specjalizacji, każdej dziedziny życia, w tym właśnie typowania ludzi. Także o tym pamiętajcie i pamiętajcie, żeby też za wysoko nosa nie trzymać, <laughs> nie uważać, że jesteście największymi specjalistami, że tylko wy wiecie najlepiej. To tyle, jeśli chodzi o takie podstawowe zasady dotyczące typowania ludzi, a w następnym odcinku, w następnej części porozmawiamy o tym, jakie są narzędzia i omówimy sobie krótko te narzędzia do typowania ludzi. Także pozdrawiam, zapraszam do komentowania i lajkujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia.